Ostatnie, o czym chcę wam powiedzieć, jest tak proste, że aż czasami trudne do zrozumienia. Bądź sobą. Nigdy nie staraj się dopasować do kogoś. Nigdy nie staraj się być kimś innym tylko dlatego, żeby twój rozmówca, twój partner, twoja partnerka chciała z tobą być. Jeżeli jej nie pasuje to, że uprawiam sport 3 razy w tygodniu, to to jest jej problem, nie mój. Ja uprawiałem sport, zanim ją poznałem i nie mam zamiaru tego zmienić. Oczywiście bycie sobą może mieć negatywny wpływ na związek, czyli na przykład przed poznaniem partnerki 3 razy w tygodniu chodziłem z kumplami na piwo. No, tutaj to piwo ma taki dosyć toksyczny wpływ na związek, ale jeżeli twoje pasje mają pozytywny wpływ na ciebie, piwo nie ma, sport ma, ona nie ma prawa żądać zmiany w tym zakresie właśnie od ciebie.